Siema, jestem Łukasz, witam Was w dzisiejszym kanale. Jesteśmy w galerii w Niemczech. Widzimy tutaj, jesteśmy w galerii w Niemczech. Są choinki, jest świąteczny nastrój, jest fajny fotel. Można tutaj na takim fotelu sobie usiąść, posiedzieć. O, tutaj trzeba zapłacić, to jest fotel do masażu, musimy wrzucić pieniążek. Wrzuca się tutaj, proszę Państwa, zobaczcie. Pieniążek wrzuca się tutaj. I na takim fotelu, w takiej galerii możemy sobie posiedzieć. Ale nie o tym rzecz. Chciałbym Wam pokazać dzisiaj galerię i przede wszystkim, jak to na prawdziwego lorda przystało. W galerii postawili dla mnie tron. Normalnie postawili dla mnie tron. Jeżeli nie wierzycie, zaraz nakręcę ten tron specjalnie dla Was. Bo musicie to zobaczyć, zaraz tam zejdę. Poczekam na moją ekipę montażową i zaraz tam zejdę i będziemy siedzieć na moim tronie. Proszę bardzo. Tutaj widok z góry mojego tronu. Proszę sobie spojrzeć. Proszę sobie elegancko zobaczyć. Tak wygląda tron Lorda Kruszwila, a tak wygląda cała nasza galeria handlowa. Tak więc jest tron, jest super, więc możemy się udać na... Właśnie w podróży do mojego tronu udałem się na lekkie zakupki, kupiłem sobie plecaczek, żeby mieć jak to na prawdziwego tego przystało. Idziemy właśnie teraz na mój tron, żeby prawdziwy król zasiadł na tronie. Widzimy się za chwilę. W galerii są ruchome schody, można się przejechać takimi schodami. U nas w Polsce takich schodów nie ma, to tylko w Niemczech są takie schody. No, a jednak brudasów na coś stać, na schody ruchome, także jest ok. Galerie też mają ładne. Także zobaczymy, kto tam zasiada na moim tronie. Zaraz go wygonimy, bo to jest mój tron. Specjalnie dla mnie zbudowali. Mówili mi to, że specjalnie dla mnie zbudowali. Także za chwilę prawdziwy lord zasiądzie na tronie. Siemanko, także na moim tronie właśnie lord zasiadł na swoim tronie. O, trochę niewygodny ten tron, co to? Plastik miał być złoto, proszę Państwa. Jak możliwe, że dla lorda przygotowali taką tandetę? To jest tandeta, oburzenie. Nie będę nawet się nie chcę, w dupę mogę wsadzić ten tron. Ja sobie w dupę wsadzę ten tron. Jak sami widzieliście, tron był wykonany z głupiego, gównianego plastiku, a miał być ze złota. Jak dla lorda mojego pokroju może być tron wykonany ze plastiku normalnie? Jak może być wykonany z plastiku? Wiecie co, to chamstwo, ja zaraz pójdę i to zgłoszę.
Do odpowiednich władz tutaj, do tego, tego, do kierownika tej całej pieprzonej galerii pójdę i mu powiem, że ten tron się nie nadaje. No sami zobaczcie, jak ten tron wygląda. Proszę zobaczyć, proszę tylko zobaczyć, jak ten tron wygląda. Niby prezenty, niby ładnie dla króla, ale ten tron jest tylko i wyłącznie wykonany z plastiku. To jest tandeta, proszę bardzo, tandeta, jakieś tandetne lampki. Podest w ogóle, czerwony dywan, proszę zobaczyć na ten dywan. Ten dywan to jest chyba z... nie wiem z czego robiony, z... To jest fake Gucci, proszę Państwa, to jest fake Gucci ten dywan. Pokazałem Wam, jak wygląda tron, idę teraz to zgłosić. Muszę kogoś opieprzyć, nie będę mógł nagrać, jak opieprzam kierownika galerii, bo to będzie za zbyt brutalne, ale jadę do niego na górę. Opierdolę go za, za te fake Gucci dywany i to wszystko. Także subskrybujcie mój kanał, łapki w górę, jeżeli chcecie zobaczyć kolejny odcinek z mojego cyklu. Proszę mnie oglądać i komentować. Dzięki, widzimy się już niedługo. Byłem na górze, zjebałem totalnie tego gościa od, od tego, tego mają postawić mi nowy tron. Powiedziałem, że jestem bardzo oburzony i nie będę przebywał już w tej galerii. Wrzucam mój plecak do mojego samochodu. Uciekam stąd, nie będę tutaj więcej przebywał. Opierdzieliłem go. I na tym chyba zakończymy dzisiejszy odcinek, także super, super się stało, że wykryłem tego fejka, fake Gucci normalnie. To jest niemożliwe, żeby dla Lorda takie rzeczy um, produkowali. Teraz jestem na podziemnym parkingu specjalnym, moim podziemnym parkingu. Proszę zobaczyć, tu stoją wszystkie moje samochody do wyboru, do koloru. Dzisiaj sobie pojedziemy niebieskim, to wszystko moje, bo tak mam tyle siana, że te samochody są wszystkie moje. I subskrybujcie mój kanał, dawajcie łapkę w górę. Nowe challenge, nowe odcinki, nowe wszystko będzie już niedługo. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć i pozdrowienia wam, drodzy widzowie.